Normalnie w tym miejscu zobaczylibyście drogę do Bath. Kilka godzin jazdy, kilka kaw po drodze, trochę krajobrazów, ale oczywiście karta pamięci miała inny plan i wszystkie te ujęcia przepadły. Trudno, może to i lepiej. Zanim wyruszyliśmy do Bath, odwiedziliśmy też pewne wyjątkowe i tajemnicze miejsce, o którym więcej na wiosnę. Top secret. A teraz ruszamy prosto do Bath, miasta, które łączy ze sobą rzymską historię, gregoriańską elegancję i serialowy klimat. Do zobaczenia. Naszą podróż zaczynamy od Royal Crescent, monumentalnego półksiężyca gregoriańskich kamienic z osiemnastego wieku. To jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w całej Anglii i symbol Bath. Z drona wygląda jeszcze bardziej imponująco. Idealne miejsce na mocny początek. Ciekawostka. W Royal Crescent znajduje się trzydzieści domów, a w jednym z nich działa muzeum pokazujące, jak wyglądało życie tutaj ponad dwieście lat temu. Stąd schodzimy na Great Pulteney Street, jedna z najszerszych i najbardziej reprezentacyjnych ulic epoki gregoriańskiej. Spacer nią przypomina sceny z Bridgertona. Idealna symetria, monumentalne fasady i wrażenie, że czas zatrzymał się tu w osiemnastym wieku. Ciekawostka? Great Pulteney Street ma aż trzysta metrów długości i była budowana głównie jako prestiżowa wizytówka miasta. Choć przez wiele lat wiele domów stało pustych, bo nikt nie chciał płacić tak wysokich czynszów. Kolejna atrakcja, czyli The Bath Abbey. Piękna katedra w centrum miasta. W samym centrum Bath stoi Bath Abbey, gotycka katedra, której historia sięga ponad tysiąca lat. To tutaj odbywały się koronacje i wielkie ceremonie, a wnętrze zachwyca ogromnymi witrażami i bogato zdobionym sklepieniem.
Ciekawostka? Na frontowej fasadzie Abbey można zobaczyć niezwykłą rzeźbę. Anioły wspinające się po kamiennych drabinach. To nawiązanie do snu biblijnego patriarchy Jakuba. Zaraz obok katedry znajdują się The Roman Bath. Niestety no, odpuszczamy wchodzenie do środka, ponieważ po pierwsze kolejka jest na go ze dwie godziny stania, a po drugie sto czterdzieści złotych po to, żeby zobaczyć cztery gołe ściany i zieloną wodę, no to troszeczkę za dużo. Kawałek dalej docieramy nad rzekę Avon i do Pulteney Bridge, jednego z zaledwie czterech mostów na świecie, na których po obu stronach stoją sklepy. Z góry wygląda bajecznie, a z brzegu rzeki jeszcze bardziej filmowo. Ciekawostka? Most zaprojektował Robert Adam, a jego projekt inspirowany był Ponte Vecchio z Florencji i Rialto z Wenecji. Tuż obok Pulteney Bridge znajduje się charakterystyczny półkolisty jaz, czyli Bath Weir. To on reguluje bieg rzeki Avon i chroni miasto przed powodziami. Z góry wygląda jak perfekcyjnie zaprojektowany element krajobrazu, ale w rzeczywistości pełni bardzo praktyczną funkcję. Dziś to jedno z najczęściej fotografowanych miejsc w Bath. Ciekawostka? Pierwszy jaz w tym miejscu powstał już w siedemnastym wieku, a obecny, w kształcie podkowy, zbudowany w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Na chwilę zwalniamy tempo. Upstairs at Landrens to kamienne bistro, które stawia na prostotę i jakość. Chrupiący chleb z piekarni na dole, lokalne produkty i sezonowe dania sprawiają, że lunch staje się prawdziwym doświadczeniem. Ciekawostka? Landrens słynie z naturalnych win i rzemieślniczego chleba wypiekanego na zakwasie z lokalnych ziaren. Po lunchu ruszamy na spokojny spacer ulicami Bath. To miasto najlepiej odkrywać właśnie w ten sposób, zaglądając w boczne alejki, zatrzymując się przy detalach architektonicznych i obserwując codzienne życie mieszkańców. Kamienne fasady, wąskie przejścia i rytm kroków na bruku przypominają, że Bath ma w sobie coś więcej niż tylko wielkie zabytki. Ma duszę.
Ciekawostka. Wiele z tych ulic pojawiało się w filmach i serialach kostiumowych, bo ich wygląd przez wieki praktycznie się nie zmienił. Kilka ulic dalej trafiamy do Topping and Company, jednej z najbardziej klimatycznych księgarni, jakie można sobie wyobrazić. Tutaj książki sięgają od podłogi aż po sam sufit, a do przeglądania tomów dostaje się drewnianą drabinkę. To miejsce, w którym łatwo stracić poczucie czasu, zanurzając się w zapachu papieru i cichej atmosferze literatury. Ciekawostka? W Topping and Company odbywają się regularne spotkania autorskie. Bywali tu między innymi Salman Rushdie, Hilary Mantel i Ian McEwan.
A jeśli lubisz książki, to to miejsce zdecydowanie dla Ciebie.
Na koniec wchodzimy wyżej, do Alexandra Park. Stąd Bath wygląda jak na pocztówce. Gregoriańskie kamienice, rzeka Avon i zielone wzgórza w tle. To idealna perspektywa, żeby zakończyć tę podróż, złapać dystans i jeszcze bardziej docenić piękno tego miasta.
I tak tą piękną panoramą kończymy nasz jednodniowy pobyt w Bath.
To był szybki wypad do Bath. Miasta, które wygląda jak plan filmowy i skrywa tysiące historii. Od monumentalnego Royal Crescent poprzez rzekę Avon z mostem Pulteney po klimatyczne kawiarnie i księgarnie. Każde miejsce przypomina, że Anglia to nie tylko Londyn. A ja uwielbiam takie jednodniowe wypady. Krótka podróż, kilka godzin spaceru i człowiek wraca z głową pełną inspiracji. A to dopiero początek. Już planuję kolejne odcinki z innych miejsc, które potrafią zaskoczyć. No i wiosną wrócimy też do tego tajemniczego miejsca, które odwiedziliśmy przed Bath. Ale na razie niech to pozostanie sekretem. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw suba i daj znać w komentarzach, które miejsce w Bath zrobiło na Tobie największe wrażenie. A tymczasem dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.